I dojechaliśmy do końca naszego pięknego, cudownego, ładnego kraju. Może być początek, może być koniec, ale jesteśmy nad morzem, przepięknym polskim morzem. Dojechaliśmy do Dziwnowa, ponad 600 kilometrów, aby tutaj uroczyście, ale także z radością, z uśmiechem na ustach, gorąco dziękując naszemu sztabowi Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, radnym, mieszkańcom Dziwnowa, aby tu otworzyć uroczyście most imieniem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To kolejne miejsce, które teraz odwiedzamy. Mamy chwilkę czasu i zaliczamy. Jesteśmy tu, jesteśmy tam, jesteśmy w miejscach, gdzie aż tętni taka ogromna, dobra energia, dobra radość. W związku z tym dzisiaj będziemy także w takim miejscu. A plaża przepiękna, już pierwsze parawany, moi drodzy. Piechurzy, którzy oczywiście mają czas na to, aby tu być przez cały rok, ale aby wystawić swój tors do słońca, już to ruszyło i naprawdę miejscówka przepiękna. A więc stąd za moment pędzimy, aby otworzyć uroczyście most zwodzony imieniem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Jest nadzieja wkoło nas. I kawałki małych gwiazd, jaskrawe tło w oczach mam.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na tej dzisiejszej pięknej uroczystości odsłonięcia tablicy już tak rzeczywiście i nadanie imienia temu mostowi. Mostowi bardzo ważnemu dla nas jako mieszkańców, bo przecież w 2013 roku przez ten most połączyły się dwie społeczności. Społeczności Dziwnej i Dziwnowa i dzięki temu miasto Dziwnów mogło uzyskać prawa miejskie. Witam wszystkich mieszkańców gminy Dziwnów, tej wspaniałej, wspaniałej miejscowości, jednej z najpiękniejszych miejscowości nad polskim Bałtykiem. I to właśnie z inicjatywy naszego sztabu WOŚP, przy ewidentnym udziale pana marszałka, który bez wątpienia, bez żadnego namysłu wyraził zgodę na nadanie temu mostowi właśnie imienia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Przy pełnej akceptacji Rady Miejskiej udało się podjąć uchwałę i zrealizować ten cel Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jurku, dziękujemy Ci za te 30 finałów i chcemy Cię zapewnić, że jesteśmy z Tobą do końca świata i o jeden dzień dłużej.
Bo to jest most, który, powiem wam tak, który nie tylko łączy tutaj dwa brzegi, ale ponieważ on jest ruchomy, to on też łączy, jako żeglarz to wiem doskonale, nieraz tu przepływałem, morze z zalewem. W związku z tym on łączy na wszelkie możliwe sposoby, więc chyba nie ma lepszej nazwy niż Wielka Orkiestra Most Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, która łączy nas już od tylu, tylu lat. Dzięki serdeczne za inicjatywę jeszcze raz.
Ogromne dzięki, wielkie brawa dla moich przedmówców. Myślałem, że pan marszałek już do nieba poszybuje <laughs> swoimi porównaniami, ale stąpamy mocno po ziemi, szanowni państwo. Wiemy, dla kogo gramy, wiemy, dlaczego gramy. Gramy 30 lat i 2 dni temu byliśmy w Dzierżoniowie, później pojechaliśmy do Wrocławia, gdzie ronda imienia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I powiem wam, że to jest taki powód do tak ogromnej dumy, bo to jesteście wy. To jesteście wy tutaj, to są ludzie w Dzierżoniowie, to są ludzie w 30 innych miejscach, gdzie są nasze ronda, to są ludzie w 5 miastach, gdzie są nasze mosty imieniem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To jesteśmy my, Polacy. Kochamy was bardzo mocno, mamy dla was piękne podziękowanie dla mieszkańców, panie burmistrzu. To jest właśnie coś, co jest na kartce papieru, ale kolorowe i które mówi: dziękujemy wam bardzo, jesteście dzielnymi ludźmi i po prostu dbajcie o swoją tożsamość, dbajcie o swoje kolory, dbajcie o swoje miasto, bądźcie pełnymi gospodarzami. Niech nikt za was nie decyduje o was. Nigdy. Tym samym otwieramy kolejny, piąty most imienia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dziwnów, wielkie brawa dla wszystkich, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Gramy do końca świata i jeden dzień dłużej. I moi drodzy, Dziwnów, jeszcze most jest zwodzony. Za moment będzie łączył dwa brzegi, a my bardzo dziękujemy, że nosi imię Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Siema! Siema! A teraz most w całej okazałości. Ten most jest zwodzony, a więc unosi się do góry, aby mogły większe jednostki przepłynąć. A teraz możemy ten most zobaczyć takim, jakim jest, kiedy łączy dwa brzegi, kiedy możemy przespacerować, kiedy przejeżdżamy. A my, stojąc przed mostem, nadaliśmy mu imię Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Muszę wam powiedzieć, że to są takie momenty tak niezwykle miłe i także osobiste, że <clears throat> moglibyśmy jechać tutaj z drugiej półkuli, aby brać udział w takiej uroczystości, gdzie ludzie są serdeczni, gdzie są mili, gdzie dla nich jest to ważne, że ich odwiedzamy, ale przecież najważniejsi są oni, bo to oni to tutaj robią, to oni tworzą sztab, który zbiera ogromne pieniądze, a przecież nie mają szpitala. To jest niezwykle cenne w tym wszystkim. To oni wiedzą, że niekiedy się dzieci rodzą, muszą dojechać na oddział położniczy, którego tutaj nie ma. A więc to poczucie dzielenia się, takie poczucie demokracji, które panuje, kiedy tworzymy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Przepiękna pogoda. Temperatura jak w upalne lato, a przecież to jest maj i oby to upalne lato nie opuszczało właśnie takich miejscowości jak Dziwnów, gdzie po prostu ludzie odpoczywają, przyjeżdżają z całej Polski, a może i z całej Europy, aby tutaj spędzić swoje wakacje. Wszystkim życzymy, żeby przechodząc przez ten most, kiedy spojrzą na tabliczkę, zerkną na nią, żeby wywoływała zawsze uśmiech. I to tak jest. Ja mijam nasze rondo na Ursynowie i zawsze mam uśmiech. Oj, wielka orkiestra, jakie to miłe. Przez cały czas odnoszę to do wszystkich innych. Nie ma w tym żadnego osobistego bytu. Jest to po prostu byt nas wszystkich. Moi drodzy, most w całej okazałości. Przepiękny. Obok mnie Olgierd, czyli spotkamy się znowu na najpiękniejszym festiwalu świata. Spotkaliśmy się w zeszłym roku Makowice Płoty, ale już teraz, Olgierd, zapraszam Cię jako gospodarza tej ziemi z tą piękną naszą koszulką tegorocznego festiwalu. Miłość, przyjaźń, muzyka i zapraszamy Ciebie do Czaplinka. Nowe miejsce, 4, 5, 6 dzień sierpnia. Moi drodzy, przyjeżdżacie do nas, bawcie się pokojowo, bawcie się, aby być razem z nami, aby powiedzieć głośno no war. Jesteśmy przeciwko wszelkiej nienawiści, wszelkiej agresji, przeciwko wojnie. To właśnie my takimi działaniami, jak robimy, czy to jest finał, czy to jest najpiękniejszy festiwal świata, pokazujemy, że możemy być razem w miłości, przyjaźni, muzyce. Dziwnów dzisiaj był dla nas mega przyjazny, mega słoneczny, mega love, peace and music. W związku z tym za to wam bardzo dziękujemy. A spójrzcie, na jakim jesteśmy pięknym miejscu, a więc trybiki, flagi, rowery, to co nas po prostu bardzo zbliża do drugiej osoby. Tablicę bierzemy ze sobą, czyli przepiękna podróż, warto było jechać. Moc zostaje.